Kto mu trzyma paroletki?
Cezary Stasiak powoli się rozkręca.
<laughs> Oj, szeroko, w chuj. Dobrze! Jest, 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 jest.
Dawaj, trzymaj, trzymaj!
<laughs> Ładnie.
Brawa, brawa, brawa dla niego.
One handzik. Hold, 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 hold. Szeroko są te poręcze, on jeszcze jest taki niski, to <laughs> prawie samolot. I powoli, powoli, ładnie, jest dobrze.
Jest!
No, na paluszkach.
O, trzymaj, trzymaj!
A.
O, o! Dobrze, trzymaj!
Ale ładnie. Wygra to. Ładnie. O, idę za tobą. Dawaj mocno.
Dawaj! Góra!
Góra, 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 dobrze, jest ładnie. <laughs> Ale czyściutko. Ciągnij, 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 ciągnij.
Dawaj!
Dobrze!
Dawaj!
Jest!
Dawaj! Pięknie!
Pulapa jeszcze ciągnij z tego. Ładnie, skurwysynie. Dobra, już cię nagrywam jakby co. Bambo!
Aubo, Patryk Aubo startuje.
Bambo. Dobrze, czyściutko.
Dobrze!
Ładnie, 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 ładnie. Samolocik, tak.
Zeszłoroczny zwycięzca.
O!
Jest!
Pulapy. Sztos. <laughs> Dawaj prayer. Jest, ładnie.
Kameruję na YouTube'a.
Dawaj! Skup się!
Medytacja.
Trzymaj, trzymaj!
Ładnie, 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 ładnie. Jest! Dobrze, ale ładnie.
Tak!
Presuj, dobrze, dobrze, powoli, powoli, powoli. Ładnie jest, nie? Skurwysyn. Tigerek. Ładnie.
Dobrze.
Nie biegaj tak szybko, bo się zmęczysz. TVN, uwaga, uwaga.
Dawaj!
Dobrze. Raz. <laughs> Jest krzesełko! <laughs> Dawaj, hefe. Dawaj, ciągniesz to. Ciągnij! Ładnie, czysto. Czyściutko, jest, dobrze. Ładniutko. Jeszcze nie ma dosyć? Skurwysyn. <laughs> Dobrze. Jest ładnie, ładnie, ładnie.
Zachęcamy brawami.
Mocno. Mocno. Jest. Dobrze. Ładniutko, ładniutko. Haha. Moc. Ładnie, ładnie. Dobrze. Skurwysyn.
Brawa, brawa, brawa dla Patryka Raubo z Łodzic.
Nie podniósł ręki, nie zaczyna. Ładnie, ładnie.
Brawa dla niego, brawa. Krzesełko też się mieści.
Dobrze, ładnie dociąg.
Jeszcze raz brawa dla niego, brawa, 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 brawa.
Ładnie, ładnie, ładnie.
Ekstra.
Skurwysyn.
I na lewo.
O, padaka.
Brawo. Brawa dla niego, brawa.
Dobrze jest. Dobrze, holduj, holduj.
Brawo dla Czarka.
Jest ładnie.
Pięknie. 3 sekundy. Raz, dwa, damy jeszcze ostatnie sekundy.
<laughs> Akurat na holda.
Brawo dla Czarka. Prosimy troszkę braw na początek.
Niestety nie mogę. Ładnie holduj to.
Holdzik.
Jest czysto. Press.
Jest.
Spokojnie. One handzik. Pyk, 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 pyk.
Trzymaj. Hold, hold, hold. Trzymaj, trzymaj.
Ale ładnie.
Pula.
Brawo, brawo dla niego.
Pula jest!
Jest!
Trzymaj!
Dobrze! Kurwa, ale moc. <laughs> Kurwa, no nie nadążę za nim, debilu, bo ci nogi urosną.
Brawo, brawo.
Niżej!
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Niżej!
Niżej!
Podciąganie
Dobrze!
Jest!
wykonane.
Jest ładnie, ładnie.
Brawo.
Dawaj, dawaj.
Ostatnie sekundy.
Trzymaj!
Brawo!
Prostuj łapy.
Koniec, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zajebi...
Pięknie, pięknie, pięknie.
Sebastian
Trzymaj, trzymaj, trzymaj! Kolejny! Rabo też zrobi pewnie.
Liński, tak? Brochliński, przepraszam.
Jest!
Mariusz Walczyk. Chwila dla reporterów. Kał.
Orka!
Dziękuję bardzo. To niektórzy zostają. I teraz słuchajcie, przygotujcie się do klaskania. Ja będę wyczytywał po kolei. Cezary Stasiak, prosimy o brawa.
O! Będę klaskał porówno, bo to nie
Dobrze, teraz dla kolegi Patryka Raubo. Patryk, ręce do góry.
Brawo!
No i ostatni Mateusz Karbowy.
Brawo! Brawo!
Mam taką propozycję przy takiej kolejności, tylko na odwrót zostaniemy, dobrze?
A zapraszamy panie do przygotowania się.
Możecie się uśmiechnąć.
Prosimy najpierw panowie do freestylu.
Wszyscy?
Za zajęcie pierwszego miejsca we freestylu Mateusz Karbowy, za zajęcie drugiego miejsca Patryk Raubo i za zajęcie trzeciego miejsca Cezary Stasiak. Wielkie brawa!
Chciałbym wam poklaskać, ale nie mogę.
Dziewczyn do freestyle zapraszamy.
Uśmiechnij się, Dolcik.
Cezary City Szpotała, tak jak mówię. Jeszcze raz dla niego brawa, dla Cezarego. Walczył ambitnie, do samego końca. Drugie miejsce, zakręciło się, Patryk Raubo, tak. Tutaj nasz weteran tych zawodów.
Ale masz fajną szklankę.
Dla ciebie ten puchar, nagroda.
Uśmiechnij się.
Walczył ze mną do końca w rozgrywce. No i pierwsze miejsce, dzisiejsze zaskoczenie dzisiejszego dnia.
Ho, ho.
Mateusz Karbowy, chłopak z... Brawo!
Dobrze. Tu jestem, Karbon.
Chłopak z Żar. Przyjechał do Zielonej Góry, żeby wygrać. Gratulacje jeszcze raz. Świetny wynik.
Dobrze jest.
Kawał byka zresztą. Nagroda dla ciebie. Drobny podarunek tutaj.
Jest.
Trzymaj! Presik, dawaj! Dawaj, presuj! Do góry! O! Wow!
Jaki holdzik, ej.
Ambitnie walczyła. Ile sztuk to nie pamiętam. Ile razy pociągnęłaś, pamiętasz?
Dawaj, Dolcik. Trzymaj! Pięknie! Pięknie! Ale moc!
O!
Full samolot, stary. To ja robię plancza na jednym.
Dziwka. Nauczyłem się nagrywać kamerą. Fajnie, co?
Jestem tak zawiedziony sobą. Stary, jeszcze żagaj, spokojnie, jeszcze odegrasz się. To jest dopiero początek. Gratulacje dla ciebie też. Dzięki.
Teraz wiem.
Odegracie się jeszcze w żaganiu, Maciek. Się odpalicie jeszcze, piona. Graty, Braubo. Jeszcze odegrasz, spokojnie, jeszcze żagań będzie, nie? Gratulacje. Piąteczka, dobrze było, elegancko. Jest siła, arcy workout. Arcy workout.